Urząd Skarbowy Przyjazny Przedsiębiorcy to konkurs, który ma pokazywać, jak zmieniają się relacje na linii urzędnik-podatnik. Okazuje się, że jakość obsługi zarówno w dużych, jak i małych miastach regionu jest wysoka.
Tego się należy cieszyć, że nie tylko duże ośrodki, ale również te małe dorastają do tych dużych i potrafią profesjonalnie i dobrze obsługiwać podatników. Natomiast no, przed nami to jest też duży, duże wyzwanie. Jesteśmy w przededniu wejścia dużej nowelizacji informatycznej e-podatków i mam nadzieję, że to przede wszystkim ułatwi naszym podatnikom, naszym klientom jeszcze lepszy kontakt.
Nagroda w postaci dyplomu cieszy, bowiem pokazuje, że nad najwyższym poziomem i jakością trzeba nieustannie pracować.
Cieszy, bardzo cieszy, nawet myślę, jest to dla nas tym bardziej powód do satysfakcji, że to tak jak pan redaktor wspomniał, jest już kolejna nagroda, druga z rzędu, także bardzo, bardzo duże zadowolenie.
Na sukces danej skarbówki złożyły się efekty pracy wszystkich urzędników. Gra zespołowa w tym wypadku jest wskazana.
Z tego miejsca też bym chciał również podziękować wszystkim pracownikom, którzy mają ten bezpośredni kontakt z podatnikiem, z klientem i z tym właśnie przedsiębiorcą, bo to oni właśnie wpływają i rzutują na, na wizerunek urzędu. No my jako kierownictwo na pewno mamy mniejszy ten, ten kontakt, ale mówię, jest sala obsługi bieżącej klienta, gdzie, gdzie na okrągło przewija się po, po kilkaset osób y, y, dziennie.
To już jedenasta edycja konkursu, na którą przedsiębiorcy i stowarzyszenia nadesłały ponad tysiąc sześćset ankiet.